Dobry, dobry. Lecimy na Francję. Tak jak mówiłem, tydzień jest ze świętem. No i co? Francja. Mieliśmy jechać koło Lille, a jedziemy na dół koło Miluzy, Colmar, tamte rejony. Standardcik, nie? Dzwonią co z inną trasą, a później ładują coś innego, no ale pogoda paskudna, leje takie koło 3 stopni już do jednego, tu płatek śniegu pokazuje. No, już na drogach jest niezbyt fajnie się robi. To jest taka najgorsza pora, bo to nie wiadomo kiedy zetnie i problem, nie? A ci, co oglądają drugi kanał, to już wiedzą. Mam Starlinka, kupiłem. Zobaczcie, tu go podłączyłem, wrzuciłem go tam na ten szyberdach i on tam wyśmienicie działa. I normalnie podczas jazdy wpięty do gniazdka. Na razie ten kabel tak wrzuciłem i to rewelacyjnie działa. Pobieranie. Kurde, czekajcie, bo wyprzedzam. Zobaczcie, podczas jazdy 56 mega pobierania. No i co tu trzeba więcej? Jedziecie i cały czas dostęp do internetu jest, nie? Podczas jazdy. Nie trzeba stawać, ustawiać tego. Wrzucacie byle jak na ten. I działa. Może nie osiągniecie 200-300 mega, ale co 50 coś to wystarcza, żeby jakiegoś YouTube'a sobie w tle włączyć czy coś i nie zużywać swoich danych. Rewelacja. Dobra, lecimy. Pogoda paskudna, paskudna. Akurat mi się tu zakaz wyprzedzania. Jeden mi tu został. Zakaz wyprzedzania. Jedziemy tam, myślę, do tego parkingu nad tą rzeczką, co... Nie wiem, czy pamiętacie, tam chyba urodziny spędzałem. Jak chcę tam dojechać, tam dwie ciężarówki się mieszczą. Myślę, że o tej godzinie tam będę miał miejsce. Było super. Kolory ładne, nie? Tam giełka robi klimat, no ale pogoda jest tak wredna, ja chciałem na pauzie stanąć, żarówki powymieniać, no ale póki to nie przestanie lać, to ja tam nigdzie nie wychodzę. Absolutnie. 3 stopnie, to przecież te krople deszczu to jak spadną, to chyba zamarzają od razu na ciele. Taki kolory, jakby tu słońce wywaliło, by było ładnie. Dobrze, że dzisiaj rozładunków nie mam. A jutro mam nadzieję, że tam będzie pogoda. Się okaże. Uff, mówię wam. Masakra. A widziałem ten Bizweek chyba się nazywa ten kanał na YouTubie. Też tam akurat o eko oknach coś zrobił, no ale to on stare odgrzewane kotlety. Mówił to, co się działo w czerwcu, w lipcu, nie? To jest Znowu takie odgrzewanie i nakręcanie tematu. Nie rozumiem, po co on to zrobił teraz. Nie bardzo ogarniam, bo tak jak mówi, no restrukturyzacja gdzieś tam w firmie jest, trwa i jest cisza, na razie wszystko się w miarę uspokaja, a ten zaś wyjechał z tematem, który był już jakiś czas, te parę miesięcy temu, no. Takie, nie wiem, czy nie wiem o czym nagrywać, czy co. Którzy ludzie to są śmieszni. Parostatki. Jedźcie, chopeczki, jedźcie, nie ma czasu zasuwać. Internet działa. To jest najlepsze rozwiązanie z internetem. Dobra, chwila prawdy. 8,58, 800 metrów. Jak się uda, no to dychy nie ruszę. Byłoby fantastycznie dwie dyszki mieć. Akurat rozładować. Coś tam chyba stoi, nie wiem, to, nie, to nie tam. Rozładować, mieć dwie dyszki do Świdnicy, żeby dojechać całkiem sympatycznie. Zaraz zobaczymy, co tu się dzieje. 300 metrów. Pusto chyba. Kurde, no ten parking jest zarąbisty. Jest, 8,58 stanę, 8,59. Revelation. No i to mi się podoba. Lubię ten parking, powiem wam szczerze. Fantastycznie. Kurde, ktoś tu śmieci wywalił. Za chwilę zaś zamkną taki parking przez takich parchołów. Zobaczcie, cały worek ze śmieciami. Rzeźnia jakaś. Ciekawe. No to nie, to McDonaldy, to jest jakiś osobówek pewnie. Aj, aj, aj. Wieje, zobaczcie, jaka pogoda wredna. Nie idę na razie tych żarówek wymieniać. Nikt mnie nie zmusi. 8,59. Tak jak mówiłem, fantastycznie. Dyszka zaoszczędzona. No i tak. Tak można żyć. Dobra, robię coś do jedzonka i idę pospać. No i witam, witam. Pauza zrobiona. Dojechałem do Strasburga. Zaczynamy od Strasburga. Jeden punkt w Strasburgu mamy. Ale tak na obrzeżach, więc no, w miarę. Później mamy 3 w Colmar. Jeden gdzieś tam na dole koło Miluzy. Dokładnie to tam teraz nie pamiętam. Tu mam jeden stojak. Nie wiem, gdzie on jest. Kurde, mam nadzieję, że na przyczepie, bo na aucie mam pełno 6-metrowych lak i mam nadzieję, że jak tam będziemy zrzucać, to od razu te 6-metrówki pójdą. Bo jak ja to poukładam, to ja nie wiem. Radarów tu narąbanych w tym Strasburgu. Poranne godziny już się szczyty robią, ale jeszcze tu dojechałem w miarę. Więc o tyle przyjemnie.
Ja tu chyba zjeżdżam. Jak się nie mylę. O, znowu radar stoi. No, więc zaczynamy na grubo. Ograniczenie ton, 3,5 tony. Wszędzie. Ale ja tu muszę zjechać. Bo ja tu mam dostawę. Za 3,5 kilometra. Tam jest dojazd do tego. Też do autostrady. Co z tamtej strony nie da się dojechać? Ja tak właśnie myślałem, żeby z tamtej wjechać, no ale nawigacja mnie tu ciągło z tej. No, kto wie, co tam jest. No, będę musiał tu wracać, to będę przez całe Strasburg, przez centrum jechał. Będę w korkach tyczał. No nic, zobaczymy. 70, dobra, trzeba zwolnić, bo ja już tu kiedyś mandat dostałem za 1 kilometr. To znaczy przekroczyłem chyba o 73. Dwa chyba mi zminusowali jako tolerancja, wyszło 71 i dostałem 100 chyba 3 euro. Jakoś tak, no masakra. Dobra, jedziemy, i tak jest ciemno, nic nie widzicie. Dobra, gdzieś tu dojeżdżamy, jakieś osiedle. Dość tu ciasno. O Jezu, czy ja tu wykręcę? Ciasne te uliczki. Tak się zastanawiam, czy tam wjeżdżać, czy gdzieś tu stanąć. Czy to jest jednokierunkowa? Co to jest grane? No bo tu nawigacja tam mnie nie chce tu puścić, a ta chce. Tu w prawo i w lewo. O mana, mana, jak to teraz zrobić? O, ta pokazuje, żeby tam wjechać. No nic. Ta pokazywała tu. Ale tu jest ciasno, ja tu później nawet nie wyjeżdżam. O. Nie, chociaż. Przecież bym tam wjechał. Bez problemu. Tu teraz gorzej będę miał. Gdzieś tu. Ja tu w życiu nie skręcę. Już tu stoi auto. Mana, mana, mana. Tak myślałem, że to nie będzie takie proste. No i co teraz nawigację wymyślicie? Następna w prawo. Ha! Weź ty człowieku bądź mądry. Tu? No tu w życiu nie wjadę. Tu? Tu też jest 3,5 tony. Kurde, jak ja tam mam wjechać?
No muszę się nawrócić. Nie ma takiej opcji. Spróbować tam, tędy, tak jak na początku planowałem. Ta nawigacja to już zgłupiała. Nie, tak ją chwaliłem, a ona mnie tu w takie maliny chce wprowadzić. Nie wiem, czy to w ogóle z innej strony. Dobra, spróbujemy tu. Jak tu się nawrócić teraz? O, ta pokazuje tu, żeby pojechać w prawo. No nie, no bo ja tam potem nie wyjadę. Ale ja się tu nawrócę. Czy się nie nawrócę? O, to jest pytanie. Nawrócę. Dobra. Jak nawróciłem, to jedziemy teraz spróbować tam. 130 metrów. Nie, tu nie jedziemy, tu nie jedziemy. On tu chce, widzicie? Tu mnie wciąga. No gdzie ja tam się przecisnę? Co ty? Nawigacja, ty się głupio. Ładujemy tu. A ten tu stanął. Dobra. Wjeżdżamy. Kurde, tam też tak zaparkowany. Mana, mana. No, patrzcie, jak tu zaparkowali. Och, Boziu, Boziu. Zero informacji, że tu jest taki problem z dojazdem. Stanie tą BM-ą, czy Volvo raczej. Chyba przerysujesz mu to auto i będzie awantura. A pytanie, czy ja to wydostanę. 100, 190 metrów, gdzieś tu.
100 metrów. Nie wiem, czy go wyprzedzić, tam stanąć po lewej. Czy ja stąd wyjadę? O, to jest pytanie. Jest gdzieś tu. Dobra, nie wiem, czy ja sobie tam nie stanę, bo to nie wiem, czy to nie jest tu. Ale tu jest szeroko. Tu sobie stanę i tyle. Później tu poparkuję, tu na tej drodze, o. Dobra, tak zrobimy. Tu sobie staniemy. Dobra, znalazłem to. Muszę ściągnąć tę bramę, tam z tyłu jest ten stojak. Tylko mnie dziwi jedna rzecz, że stojak jest bez klamek, bez niczego. Albo się komuś nie zmieściło i on tą resztę przywiezie, albo nie. 26 numer, no to tu jest 28 blok. A to będzie tutaj. Ten budynek. Och, Boziu, Boziu. Gdzie jest 26? No co, mam tu ich budzić? Miał tu ktoś być. Tu jeszcze numery, nie? Były napisane. A jest 26 na tym. Tam się coś świeci u góry. 26A. Ja nie mam A. Teraz bądź człowieku mądry. Dobra, wyszła dziewczyna. Bardzo ładna. I tam to zrzucamy. Super. Bierzemy stojak, jedziemy z tym, ale wieje zimny wiatr.
Dobra, rozładowane, ale cyrk na kółkach wam powiem. Podwiozłem jej to. No, biorę w te papiery, ona tak patrzy na mnie, ręce rozkłada, ja mówię... No ona pokazuje, bo oczywiście po angielsku to tutaj nie. Po francusku mi pokazuje, macha rękami, że... Co, że to mam wnieść do środka? Ja mówię, że nie, że ja tego na pewno nie będę wnosił. Jak nie będę tego wnosił? Ja mówię, no przecież to nie jest moja robota. Moja robota to jest to tu rozładować. Nie, ja to muszę jej rozładować. Patrzcie, to jest 10 ton, ale coś tam, coś tam. No i tu wyjadę. Ja mówię, że nie ma takiej opcji, że ja tylko to dowożę i jedyne co mogę zrobić, to ona tego nie chce. Ja mówię, no to jedyne co mogę zrobić, to to załadować z powrotem i do Polski zawieźć. Ja mówię, no bo ja nic z tym nie zrobię. Nie! Ja to mam rozładować. No i tak. Żeśmy się ten, gdzieś tam zadzwoniła, coś sprawdziła i za chwilę mówi, ty, no ale to tylko 3 okna, a miało być 6. A patrz jak się ryje, patrz jaka głupia. No i teraz co zrobimy? I co teraz zrobimy, no? Co ja teraz zrobię? Co ja teraz zrobię? Tam wyjedź! Patrzcie, no wjedzie i jeszcze mi macha rękami. Ja nie wyjadę, no nie wykręcę teraz. Jaka nerwowa, patrzcie na nią. Jeszcze mi ty... Jeszcze tu macha łapami. Co za durna baba. Macha ty kurde łapami, ty kurde małym autem się ryje. Ci ludzie to naprawdę są bez łap. Następny, patrzcie. Francja! Tutaj nie ma kurde jeńców. To nie Niemcy! To nie Austria! Tu wszyscy walczą o żywota. Widzicie, się skręcała, mogła stanąć, poczekać, wypuści mnie. Czy to idzie się domyśleć, że tam nie skręci, skoro zna tą drogę i wie, że jest ciasno, że tam nie wiedzie. No nie, wyjechała i czeka, aż ja wyjadę. Nie wiem, jak ja bym się tam miał zmieścić. Co zrobić? Ludziska. Aha, tu na tych światłach myśmy tu przyjechali. Dobra, czyli tu wracamy.
Tak jak żeśmy byli. Nic, 70 km do Kolmaru. No tam teraz trzech łoimy. Jeden tego, ten pierwszy to tam znowu jeden stojaczek za tymi roletami, za tą bramą. Więc trzeba będzie tam jakoś to wyciągnąć znowu te rolety i później no mam nadzieję, że wywalimy te wszystkie długie listwy, bo to kurde wozić bez sensu. Zobaczymy. No i jedziemy.